Tove Jansson w Dolinie Muminków, część trzecia. Ha! Beznadziejne to wszystko, zawołał w końcu Paszczak, a po chwili dodał, co to wszystko warte. Może wziąć mój zbiór znaczków na makulaturę możecie. Ach, zawołała panna Migotka przerażona, nie mów takich rzeczy. Twój zbiór znaczków jest najpiękniejszy na świecie. Otóż to właśnie, powiedział Paszczak z rozpaczą, jest skompletowany. Nie ma takiego znaczka na świecie z błędem czy bez którego nie posiadałbym w swoim zbiorze. Ani jednego. Co teraz pocznę? Zdaje mi się, że zaczynam rozumieć, stwierdził Muminek po głębokim namyśle. Nie jesteś już zbieraczem, jesteś tylko posiadaczem, a to wcale nie jest równie przyjemne. Tak, rzekł Paszczak z ciężkim westchnieniem. Stanął i odwrócił do nich pofałdowaną w smutku twarz. To wcale nie wesołe. Kochany Paszczaku, odezwała się panna Migotka, gładząc go ostrożnie po łapce. Mam myśl, może byś zaczął zbierać coś zupełnie innego, coś całkiem nowego. To rzeczywiście dobry pomysł, przyznał Paszczak. Twarz miał jednak wciąż jeszcze pofałdowaną, ponieważ zauważył, że nie wypada robić rozradowanej miny tak zaraz po wielkim smutku. Może na przykład motyle, zaproponował Muminek. To niemożliwe, odpowiedział Paszczak i zasępił się. Zbiera je mój kuzyn ze strony ojca, a ja go nie znoszę. A może zdjęcia gwiazd filmowych, podsunęła mu na myśl panna Migotka. Paszczak w odpowiedzi prychnął tylko z pogardą. Może klejnoty, doradzała dalej panna Migotka. Taka kolekcja nigdy nie ma końca. Ech, odparł Paszczak z niechęcią. No, to już doprawdy nie wiem co, westchnęła panna Migotka. Wymyślimy coś dla ciebie, pocieszał go Muminek. Mamusia z pewnością będzie wiedziała. Ale, ale czy widziałeś czasem piżmowca? Śpi jeszcze, odpowiedział Paszczak z żalem w głosie. Powiedział, że nie ma żadnej potrzeby wstawać tak wcześnie i myślę, że miał rację. Powiedziawszy to, Paszczak podjął swoją samotną wędrówkę. Muminek i panna Migotka skierowali swoje obłoczki ponad wierzchołki drzew i kołysząc się lekko, szybowali w blasku słońca. Rozmyślali wciąż nad tym, co Paszczak mógłby zbierać. Może ślimaki? Zastanowiła się panna Migotka. Albo może guziki od spodni, powiedział Muminek. Od ciepła zrobili się senni. Nie sprzyjało to myśleniu. Położyli się więc na plecach, na swoich obłoczkach i patrzyli w górę na wiosenne niebo, gdzie śpiewały skowronki. Potem spostrzegli pierwszego motyla. Każdemu przecież wiadomo, że jeżeli pierwszy motyl, którego zobaczy się na wiosnę, jest żółty, to lato będzie wesołe. Jeśli jest biały, będzie tylko spokojne lato.
O, czarny i brązowych motylach najlepiej nawet nie wspominać, gdyż jest to zbyt smutne. Ten motyl był złocisty. Co to może znaczyć? Zastanawiał się Muminek. Nigdy jeszcze nie widziałem złotego motyla. Kolor złoty jest lepszy od żółtego, zapewniła panna Migotka. Zobaczysz. Gdy Muminek i panna Migotka wrócili do domu na obiad, na schodach przed domem natknęli się na Paszczaka. Promieniał z radości. No i jak? Spytał Muminek. Co sobie wybrałeś? Rośliny, krzyknął Paszczak. Będę się zajmował botaniką. Ryjek to wymyślił. Mój zbiór będzie największym herbarium na świecie. Herbarium to taki zielnik. Tu Paszczak rozpostarł spódnicę, gdyż Paszczak zawsze chodził w sukni, którą odziedziczył po swojej ciotce. Zdaje się, że wszystkie paszczaki chodzą w sukien, sukniach. Dziwne to, ale jednak tak jest. Przypis autorki. Aby pokazać im swój pierwszy okaz, wśród grudek ziemi i liści leżała tam malutka wiosenna cebulka. Gagea lutea, powiedział z dumą. Numer pierwszy w moim zbiorze. Egzemplarz bezbłędny. Po czym poszedł i wysypał zawartość spódnicy na stół w jadalnym pokoju. Połóż to do kąta, kochany Paszczaku, powiedziała mała Muminka, bo chcę tu postawić zupę. Czy już wszyscy jesteście? Czy piżmowiec jeszcze śpi? Jak suseł, powiedział Ryjek. Czy przyjemnie spędziliście dzień? Zapytała mama Muminka, gdy napełniła wszystkie talerze. Strasznie przyjemnie, krzyknęła cała rodzina. Nazajutrz, gdy Muminek poszedł do szopy na drzewo, aby wypuścić obłoczki, okazało się, że nie było żadnego. Znikły wszystkie. I nikt nie wyobrażał sobie nawet, że mogły mieć cokolwiek wspólnego z paroma skorupkami jaj, które leżały znowu na dnie czarodziejskiego kapelusza.